2017. Louis Fonsi wydaje jedną z najbardziej znienawidzonych piosenek. Cały świat szeleje na punkcie zabawek antystresowych. A Hypixel właśnie otworzył Prototype lobby. Miejsce, w którym gracze i deweloperzy mogli wspólnymi siłami tworzyć nowe, ekscytujące gry. Społeczność Hypixela od razu przyjęła nowy pomysł twórców z otwartymi rękami i z chęcią zaangażowała się w głosowanie na swój ulubiony tryb. Jednak już w pierwszych dniach testów, spośród czterech dopitujących wówczas gier, popularność jednej z nich dosłownie eksplodowała. A mowa tu oczywiście o. Survival Te Bedwarsy są genialne w swojej prostocie. Gracze podzieleni na oznaczono kolorami drużyny, Rozmieszczali są na unoszących się w powietrzu wyspa. Każda z drużyn posiada swoje łóżko, które daje im nielimitowaną ilość żyć. Zatem jedynym sposobem na eliminację przeciwnych drużyn jest zniszczenie ich punktu odradzania. Drużyna, która jako ostatnia zostaje na mapie, wygrywa. I właśnie to jest problem! Dobra, może być teraz trochę zszokowani, ale pozwólcie, że wam wyjaśnię. Cofnijmy się zatem do roku 2012. Polska właśnie przychodzi gruntowną przemianą przed mistrzostwami UEFA, gdy Minecrafta, okej, okay, może jeszcze nie. Ale w grudniu 2012 youtuber o nazwie Xiumavoid Void wypuścił swoją nową, oryginalną mapę do Minecrafta o nazwie Raż. Rush. Rush była dość prostą mapą, zbudowaną w całości z czerwonego kamienia. Miała dwie przeciwległe wyspy, każdy wyposażona we własny generator, sklep i oczywiście łóżko. Gracze musieli zbierać zasoby, aby kupować bloki, których mogli następnie użyć do obrony swojego łóżka i zbudowania mostu na przeciwległą wyspę. Pomimo, iż Rusz nie zyskał jeszcze wówczas ogromnego rozwoju, Głosu, to śmiało można stwierdzić, że tryb Xiumy stanowił podstawy pod wszystkim dziś znany tryb. Potem nadszedł rok 2014, podczas gdy Magda Gesser zaczynała swoją karierę jako najlepsza polska mytaczka talerzy. Niemiecki YouTuber GomHD, zainspirowany trybem gry Rush, postanowił zaimplementować go na swoim serwerze Minecraft po raz pierwszy nazywając go Bedwars. Pomimo iż nie wprowadził on jeszcze żadnych znaczących zmian w rozgrywce, to jednak posiadanie pierwszego serwera, który publicznie hostował Bedwarsy, zdecydowanie odegrało bardzo ważną rolę w sukcesie gry, przyciągając uwagę pierwszych YouTuberów. Jednak na prawdziwą rewolucję musieliśmy poczekać do roku 2017. Tak jak już wspomniałem na początku tego filmu, to właśnie w tym roku Hypixel wydał swój własny, odświeżony wariant Bedwarsów, który po dziś dzień pozostaje najpopularniejszym wcieleniem tej mini W porównaniu do tego autorstwa Goma HD oferował on bardziej uporządkowany sklep z nowymi przedmiotami, całkowicie nową mechanikę ulepszeń drużynowych, składających się z zaklęć możliwych do kupienia za diamenty oraz mnóstwo nowych, prześlicznych map, starannie wykonanych przez niesamowicie utalentowany zespół budowniczych Hype. Pixela. Umieszczenie Bedwarsów na największym wówczas serwerze Minecraft zachęciło znanych youtuberów, takich jak Technoblade czy Dante DM, do nagrywania filmów z nowej zyskującej popularność gry. Ich filmy natomiast zachęciły zupełnie świeżych graczy do rozpoczęcia swojej własnej kariery, a twórcy tacy jak Purple, Sammy Gry, czy gamerboy 80 szybko stali się niezwykle rozpoznawalni w społeczności Hypixela. Wkrótce przyszła i pora na 2018. Amerykańskim Bedwarsom w końcu udało się przekroczyć Ocean i wylądować w naszej słodkiej, pachnącej, aromatyczną cebulą ojczyźnie. A jak historia zdążyła nas już nauczyć, my Polacy uwielbiamy zagraniczny content. Kraść. Jako pierwszy w Polsce filmy z nowego trybu zaczął nagrywać Woja. Niedługo po nim do nowego trendu dołączyli także Elviso, Agentix i Abra, którzy wkrótce potem utworzyli w czwórkę drużynę Nerd Nation. W tamtym okresie nerdy była uważana za jednych z najlepszych graczy Bedwarsów w Polsce. A w 2019 wzięli oni udział w turnieju MCS League, ale mówiąc w dużym skrócie, był to pierwszy fizyczny turniej Minecrafta, zorganizowany w hali torwar w Warszawie. Wydarzenie składało się z rozgrywek UHC, w których udział wzięli m.in. drużyna Werteza czy jaki parapy oraz rozgrywek Bad Wars, w których zespół Nerdy Nation musiał stawić czoło... Oj, ojoj... Oj, joj oj, oj, oj. Oj, oj, Mógłbym tu zrobić naprawdę ogromną ilość żartów, ale lepiej będzie, jeśli wykaże się samokontrolą. Nie pytają cię o imię walcząc o nie cieniem mgły. Tja, yeah, 2020 to zdecydowanie był rok. Gdy tylko powszechna stała się informacja, że wszyscy zostaniemy zamknięci w naszych domach, cały świat popadł w ogromną panikę. W sklepach zaczęto walczyć o produkty pierwszej potrzeby. Odwołano każde duże wydarzenie, w tym i drugą częścią CS Zmieniła się moda, sposób w jaki spędzamy wolny czas, a dla graczy, no, no, no cóż, dla nich niewiele się zmieniło. Tego samego nie można jednak powiedzieć o polskich Bedwarsach, gdyż to właśnie w grudniu tego roku wystartował wszystkim dobrze dziś znany Coxcraft. Serwer Szymka już jego szybko stał się Ulubionym serwerem Polaków, głównie ze względu na zdecydowanie niższy ping w naszym kraju, z czym po dziś dzień zmaga się Hypixel. Wzrost popularności nowego serwera, a wraz z nim zainteresowania Bedwarsami w Polsce, dał szansę zaistnieć wielu nowym youtuberom. Elonorto podbił serca publiczności, tworząc śmiesznie zmontowane sklejki najlepszych momentów ze swoich gier. Fomi zaczął chwalić się swoimi skillami w budowaniu mostów, PvP i szybkim klikaniu w myszkę. Pozostali twórcy, zachęceni ogromnym zaangażowaniem widzów, zaczęli eksperymentować z zupełnie nowymi, wyższej jakości formatami. Niektórzy nawet posuwając się do wcielania się w rolę minecraftowego odpowiednika Magdy Gessler, recenzując sprzęt do grania i kurując listy swoich ulubionych paczek tekstur. Na tym etapie Bedwars był już świetnie ugruntowany wśród innych Minecraftowych minigier, a z nieustannym napływem nowych kraczy, zachęcanych do gry przez swoich ulubionych twórców, nic nie wskazywało na to, aby ta gra miała wkrótce upaść. Tak, możemy tu zrobić coś, że wszyscy zrozumieli żart sytuacyjny. Nie no, poważnie, gdzie ci wszyscy twórcy się podzieli? A, czyli mówicie mi, że znudzili się bedwarsami, przeszli na bardziej opłacalny content. Albo odeszli z internetu, założyli rodzinę i wybudowali bliźniaka, albo toczyli się, zaczęli wyrazić do klanów i stali się futrzakami. Serwery SMP zaczęły przeżywać swój renesans na długo przed oficjalnym upadkiem Bedwarsów. Jednak to dopiero start serwera Lifestyle SMP ostatecznie przesądził o losie omawianego trybu. Mechanika Lifestyle, wymyślona przez zagranicznego youtubera Parota, okazała się być strzałem w dziesiątkę. A pomysł serwera opartego na ciągłej rywalizacji, gdzie gracze by pokonywać swoich przeciwników posuwali się do tworzenia wymyślnych pułapek, zaawansowanych planów zemsty, zdrady czy oszustw okazał się widząc zdecydowanie ciekawszy niż oglądanie kolejnych Bedwarsowych wyzwań, jak Bed co mieć śmieć mój ojciec złociem z mlekiem, rok później. I to właśnie tu leży problem, na który zwróciłem uwagę na początku tego filmu. Bedwarsy staje się zbyt przewidywalne, monotonne i po prostu nudne. Widzicie, od momentu premiery Bedwarsów w 2017 mechanika rozgrywki tak naprawdę nigdy się nie zmieniła. Oczywiście na przestrzeni lat pojawiło się kilka nowych przedmiotów, czy wymieniono kilka starych map na nowe, ale to wciąż za mało było żywić grę, która dość szybko staje się monotonna i przewidywalna. Zaczynasz na swojej wyspie, kupujesz wystarczająco wełny, aby obudować swoje łóżko i zbudować moc na Przeciwnika, mniejszysz im łóżko i eliminujesz ich za każdym pojedynczym razem. Hypixel, co prawda, zdawał się zauważać ten problem i próbował już eksperymentować z różnymi pomysłami pod postacią trybu Dreams, ale powiedzmy sobie szczerze, poza trybami Voidless i może ewentualnie Lucky Block, pozostałe z nich były po prostu do bani. Pomijając już jednak mechanikę samych Bedwarsów, wciąż istnieje jeszcze jeden dość spory problem, który po dziś dzień prześladuje wiele serwerów minigames. A jest nim powszechne przekonanie, iż ta jedna, zakichana wersja, że w tym roku będzie obchodzić swoje dziewiąte urodziny jest najlepszym, co spotkało tą nędzną grę. Cóż, od wydania wersji 1.8, na której do dziś spora część społeczności Bedwarsów decyduje się grać, Minecraft przeszedł szereg diametralnych zmian. I tak, dla przykładu aktualizacja 1.9 radykalnie zmieniła PVP, dodając do gry tarcze i kładąc znacznie większy nacisk na technikę zadawania ciosów, niż prędkość z jaką Twoje palce potrafią skakać po myszce. Damn, nic dziwnego, że ta zmiana nie przepadła graczom do pulsu. Idąc jednak tym tropem dalej. Wersja 1.14 wprowadziła do gry kuszę, Nową dalej kosiężną groń, która oprócz możliwości wystrzelenia do trzech strzał naraz, po naładowaniu może być wystrzelona w dowolnym momencie. Natomiast aktualizacja 1.16 doda do gry zupełnie nowy materiał, który oprócz bycia silniejszym i bardziej trwałym niż diamenty, nałożony na zbroję może także redukować odrzut gracza, który ją nosi. Wiecie tam! Nic nie znaczące dodatki do gry polegającej na spychaniu się z lewitujących wysp. Spójrzmy może, jak z tym problemem poradził sobie największy serwer w Polsce, czyli Anarchia GG. Zarówno ich terby lifestyle SMP, jak i Box PvP doskonale wykorzystują najnowsze dodatki do Minecrafta. Poza umożliwieniem graczom korzystania z nowych materiałów, takich jak Nether czy Dripstone, twórcy Anarchii GG ciągle wymyślają własne, unikalne przedmioty czy mechaniki, które po prostu pasują do Minecraftowej rozgrywki, aniżeli sprawiają wrażenie czegoś żywcem wyjętego z ogromnego modpaka. No dobra, wiemy już, gdzie leży. Problem. Ale jak go naprawić? Co możemy zrobić, aby tak olskulowy tryb jak Bedwars pasował do współczesnego Minecrafta? Okej, okay, będę z wami szczery. Ostatni raz, gdy zdarzyło mi się tak naprawdę grać w ten tryb, był jakiś dobry rok temu. Myślał więc, że zanim weźmiemy się za unowocześnianie Bedwarsów, dobrym pomysłem będzie zagranie kilkudziesięciu rundek celem odświeżenia sobie pamięci. Przy okazji pomoże nam to także w poszukiwaniu żmudnych i monotonnych elementów rozgrywki, wymagających odkurzania lub całkowitej metamorfozy. Jednakże zanim spędzę następne kilkanaście godzin na szukaniu dziury w całym, zwróćmy uwagę na jeszcze jeden bardzo ważny aspekt podczas grania w gry wideo, który często jest przez nas przeoczany. Naszą postawę. Na pewno nieraz słyszeliście, jak ważna dla naszego zdrowia jest ergonomia stanowiska pracy. A jakość tworzenie moich filmów często zajmuje mi po kilka, a nawet kilkanaście godzin dziennie. Zdarza mi się czasem zapominać o robieniu regularnych przerw od siedzenia w swoim fotelu. I o ile w moim wieku skutki niedbalstwa o poprawną postawę ciała nie są jeszcze odczuwalne, jestem w pełni świadomy problemów, jakie może ono spowodować w przyszłości. Dlatego, gdy firma FlexiSpot zaoferowała mi przetestowania ich biurka z możliwością regulacji wysokości, nie musiałem zastanawiać się dwa razy. Biurko FlexiSpot E7 przyjechało do mnie w dwóch paczkach. I jednej zawierającej blat i drugiej zawierającej elektryczny stelaż. Pomimo masy możliwości jakie oferuje model E7, montaż biurka okazał się zaskakująco prosty. A dzięki szczegółowej instrukcji i pomocy drugiej osoby, montaż całego biurka zajął zaledwie 25 minut. Jedną z najważniejszych funkcji biurka FlexiSpot E7 jest możliwość elektrycznej regulacji wysokości blatu. Za pomocą wbudowanego w blat biurka sterownika, możemy regulować jego wysokość od 60 do aż 120 cm, Dzięki czemu możemy pracować przy nim zarówno na siedząco, jak i na stojąco. Biurko Flexispot E7 cechuje się także solidną i niezawodną przez lata konstrukcją, dzięki czemu na swoim blacie bez problemu jest w stanie udźwignąć ponad 100 kg. jego nowatorski i schludny wygląd sprawi, że biurko doskonale będzie prezentować się w każdej przestrzeni. Muszę przyznać, że biurko wywarło na mnie ogromne wrażenie, a gdy w końcu miałem okazję wkomponować je w moje stanowisko pracy, przekonało mnie, że nie będę już w stanie wrócić do mojego starego, niewygodnego stolika. zainteresowani zakupem? To świetnie się składa, gdyż Flexispot właśnie w sierpniu obchodzi swoje ósme urodziny. A z tej okazji przygotowali dla Was naprawdę wyjątkowe zniżki do aż 46%. Warto tu jednak zaznaczyć, że niektóre z nich potrwają jeszcze tylko przez 3 dni, zatem nie zwlekaj z decyzją i już dziś kliknij w pierwszy link w opisie i zapoznaj się z szeroką gamą ergonomicznych produktów oferowanych przez Flexispot. Flexispot. Zmieni sposób w jaki pracujesz. No cóż, niestety nie wszystkie zmiany przechodzą tak łatwo jak wymiana waszego biurka na ergonomiczne rozwiązanie od Flexispot, a Bedwarsowa Rewolucja zdecydowanie do prostych nie należała. Jednak na wasze szczęście nie na darmo nazywają mnie minecraftowym wcieleniem Magdy Gessler, a dziesiątki godzin spędzonych oglądając kuchenne rewolucje zainspirowały mnie do opracowania planu idealnego, który pozwoli nam tchnąć zupełnie nowe życie w tę upadającą grę. Dem, dość mocny statement jak na zbiór pomysłów wymyślonych pod prysznicem. Tak jak wspominałem już wcześniej, najnowsze wersje Minecrafta dodały do gry masę nowych przedmiotów. I choć grając w klasycznego survivala natrafiamy na nie raczej przypadkiem, gdy przyjrzymy się niektórym z nich bliżej, dostrzeżemy kilka perełek wręcz stworzonych dla minigry takiej jak Bedwars. Weźmy dla przykładu Boosdygan. Tą, dodaną w najnowszej aktualizacji 1.21 broń, ukryto w nowej, podziemnej strukturze, jaką są komnaty próby. Według opisu z Minecraft Wiki, Boosdygan zada tym więcej obrażeń, z tym większej wysokości spadnie gracz przed zaatakowaniem celu. Natomiast skutecznie zadany cios zniweluje obrażenia od upadku. Taki scenariusz raczej żartuje przytrafia nam się w trakcie jednoosobowej rozgrywki. Jednakże, gdybyśmy pomyśleli o nim w kontekście Bedwarsów, gdzie przewaga wysokości jest wykorzystywana niemalże na każdym kroku, taka broń nabiera tam zdecydowanie więcej sensu. Podobna sytuacja ma miejsce w przypadku ładunków wiatru, także u danych wersji 1.21. Choć walce na lądzie nie zapewnią nam raczej znaczącej przewagi, sprawy będą miały się całkiem inaczej, gdy weźmiemy pod uwagę walkę nad przepaścią. Rzucając wiatrem w przeciwnika, bez problemu strącimy go z mostu lub krawędzi wyspy, zaściskając nim sobie pod nogi, możemy wykorzystać go do Wybijania się na niewielkie odległości. To sprawia, że nowe ładunki wiatru są idealnym zamiennikiem dla obecnych fireboli, które mogłyby wówczas przejść na zasłużoną emeryturę. A skoro wymieniamy już przedmioty na ich nowsze odpowiedniki, spróbujmy przy okazji rozwiązać odwieczny dylemat łuków, których powszechne nadużywanie sprawiło, że korzystający z nich gracze stali się zmorą każdego gracza Bedwarsów. Pomoc w tej sytuacji może zastąpienie nielubianej broni kuszami. Znacznie dłuższy czas wymagany do strzelenia z kuszy pozwoli nam zapobiec spamieniu na oślep bez konieczności całkowitego pozbywania się broni miotających z gry. Dodatkowo wprowadzenie w końcu działających tarcz zapewniłoby skuteczną obronę nie tylko przed nadlatującymi strzałami, ale też przed nowo dodanymi buzdyganami czy ładunkami wiatru. Tu jednak rodzi się nowy problem. Dodawanie coraz to mocniejszych broni do Bedwars sprawi, że obecne uzbrojenie, składające się z butów oraz nogawic może dość szybko okazać się niewystarczające. Zatem dla zachowania równowagi dorzućmy jeszcze do kompletu na Będąc już przy zbrojach, usunie nikomu niepotrzebną kolczugę, gdyż umówmy się, kto kupuje kolczugę. A po przesunięciu wszystkich zbroi na osi postępu, Wolnione w ten sposób miejsce przeznaczymy na dodanie zbroi nederytowej. Tak, choć mogłoby się wydawać trywialna zmiana, ma o wiele więcej sensu, gdy przypomnimy sobie, że nederytowa zbroja posiada właściwości niwelujące przyjmowane przez graczy odrzut. Zatem dla gracza noszącego naderytową zbroję, ataki z buzdyganu, kuszy, jak i ładunków wiatru nie będą już straszne. Powyższe propozycje, oprócz urozmaicenia rozgrywki, mogłyby także pozytywnie wpłynąć na jej dynamikę i skrócić ciągnące się nieraz w nieskończoność areny do zaledwie kilku minut. Żeby jednak rozgrywka nie była zbyt szybka, dodanie Minutowego graj z periodu, w trakcie którego gracze zamknięci byliby na swoich wyspach, czy też opóźnienie aktywacji generatorów diamentów i szmaragdów, zapewniłyby graczom łagodniejszy start gry. Wydłużenie czasu odrodzenia mogłoby motywować graczy do stosowania solidniejszych defensyw dla swoich łóżek, podobnie jak nadanie efektu regeneracji w otaczającym je obszarze, skłoniłoby ich do zwracania większej uwagi na punkt odradzania drużyny, aniżeli pozostawianie go na pastwę losu kosztem jak najszybszego zaatakowania przeciwnika. A na sam koniec jako wisienka na torcie, nowe mapy z motywami z najnowszych wersji Minecrafta. Będą przypominać nam, że właśnie nastała nowa era Bedwarsów. He. Huh. Może jednak ten prysznic nie był taką przesadą? Zatem omówiliśmy już wszystko. Znamy początki powstawania Bedwarsów, poruszyliśmy problemy tej gry, a także zaproponowaliśmy rozwiązania dla większości z nich. Jednak przez cały ten czas starałem się uniknąć jednego bardzo niewygodnego paradoksu, którego rozwiązanie nie będzie tak oczywiste jak w przypadku naszych pozostałych pomysłów. Widzicie, gdy Bedwarsy dopiero pojawiały się na pierwszych serwerach, było to całkowicie nowe doświadczenie dla każdego z nas, a wszyscy gracze, których spotkaliśmy w grze, byli na bardzo podobnym poziomie umiejętności. Z czasem jednak stawali się oni coraz lepsi, a przepaść pomiędzy poziomem graczy dotychczasowych i nowych tylko się pogłębiała. Ten problem nie jest niczym nowym w sferze gamingu, gdyż dotyczy on każdej gry, w której rozgrywamy mecze przeciwko innym graczom. Żeby temu zapobiec, popularną praktyką stosowaną przez twórców gier jest wprowadzenie systemu rankingowego, w którym to komputer na podstawie statystyk dzieli graczy na poszczególne rangi, a następnie dobiera do siebie tych na podobnym poziomie. I choć na papierze pomysł ten wydaje się najrozsądniejszym wyjściem z niekorzystnej dla graczy sytuacji, wprowadzanie go na kolejnych serwerach, Bedwars udowodniło, że nie zdają egzaminu. Utykamy bowiem w niekończącej się pętli. Starzy gracze są już tak dobrzy, że gra stała się dla nich za łatwa i znudzeni przestają w nią grać. Zaś nowi gracze, którzy mogliby zastąpić poprzednią generację, nie mają najmniejszych szans z doświadczonymi przeciwnikami, przez co rezygnują z kontynuowania rozgrywki. I to właśnie moim zdaniem jest najważniejszym powodem, dla którego Bedwarsy potrzebują odświeżenia. Mam nadzieję, że ten film zainspiruje polskie community Bedwars, abyśmy to właśnie my, jako Polacy, napisali kolejny rozdział w historii tej minigry, żeby zarówno deweloperzy, youtuberzy, ale przede wszystkim wy, jako widzowie i zwyczajni gracze, dołożyli swoją cegiełkę do odbudowy tego, czym kiedyś był ten tryb. Jeśli film wam się spodobał, myślę, że to idealny moment na zostawienie łapki w górę, a także na podzielenie się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy lub zaproponowania tam kolejnego trybu do wspólnego przeanalizowania. A jeśli format tego filmu przypadł wam do gustu, to rozważcie subskrypcję tego kanału. Nic was to nie kosztuje i w każdej chwili możecie z niej zrezygnować, za to dzięki temu algorytm poleci moje filmy większej ilości osób. Na sam koniec chciałbym was jeszcze zaprosić na mojego Instagrama, którego staram się ostatnio ożywić, a także na mój serwer Discord, Piekarnia Ukromki, gdzie każdego dnia macie szansę ze mną porozmawiać. Ode mnie to na tyle. Do następnego razu i słodkich snów, Bedwarsowcy.